Czy pan siebie ogląda?
Ja widziałem, dwa razy widziałem, no chciałem, musiałem zobaczyć pierwszy odcinek, ten premierowy i tam coś po drodze też się udało. Się ogląda. Dwadzieścia parę minut i no, naprawdę nie nudziłem się. Eee, <laughs> tylko ja mam w ogóle taki temperament, jestem dosyć żywy, skaczę, wygłupiam się, mimo tego, że mam po sześćdziesiątce, ale to no tak mam, no i tyle. Więc niektórym się to nie podoba, że jestem za żywy, za skoczny, za coś, no ale proszę Państwa, no, zawsze taki byłem, nie, nie zmienię swojej natury i nie zamierzam udawać, że, że jest inaczej, jak jest, tak jak jest. Tym bardziej, że robiłem to dokładnie przez dwadzieścia lat. Dokładnie tak samo, więc też, też byłem aktywny bardzo i taki bardzo dynamiczny.
Jest dobrze. Jesteś za bardzo, za bardzo krytykujesz siebie.
Fajny. Nie, tylko trochę odpowiadam y, internautom, którzy mówią, że tam skaczę, taki siwy i skaczę.
<laughs> Dokładnie.
No tak, tak mam, no ale nikomu nie zabraniam, też spróbujcie.